Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w, w sumie w drugiej misji z Twierdzy Krzyżowiec. No, wymarsz z obozu, tak? Walczymy tu przeciwko kalifowi. Kalifowi? Tak. Misja nie jest nie wiadomo jak wybitnie trudna, ale ja zawsze sobie zwalniam, to dużo daje. Poza tym ja mam drewniane ręce, bo już tyle lat się nie grało i przychodzi mi to wszystko o wiele trudniej.
Nie można tutaj tego zbudować.
O wiele trudniej niż kiedyś.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Mm. O, tu nie wiedziałem nawet, że to są rudy żelaza. To w sumie tutaj walniemy. Chyba się będziemy bawić tak jak zawsze w bardzo dużą, mm, ważną kwestią właśnie w tej misji to jest to, żeby tutaj sobie wybudować jakby wieżyczkę, no, znaczy basztę kwadratową, żeby pomieściła narzędzie zwane mangonellą.
Potrzeba drewna.
I, y, i dopiero wtedy mm, tak naprawdę no już zaczniemy ich obijać, tak? To jest bardzo ważne właśnie w tej misji.
Jakieś polecenia? Wyruszamy! Wasza łaskawość?
Dobra, tu już można sobie już przyspieszyć na normalnie na pięćdziesiąt. Misja naprawdę nie jest mega trudna i raczej nie będę nawet jej obrabiał, mm, bo to powinniśmy zrobić w miarę szybko.
Potrzeba kamienia.
No. Damy na, na wszelki wypadek tutaj jeszcze włóczników.
Możesz na nas liczyć. Wasza łaskawość?
dziesięciu kuszników.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
To możemy w sumie sprzedać.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I naprawdę więcej, więcej nie potrzebujecie do tej misji.
Jak możemy? Zajmuję stanowisko na machinie obozu.
Później zbieracie troszkę zbrojnych i ten.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów. Mangonela gotowa, ser.
No widzicie? I teraz zaczynacie na przykład od tej wieżyczki, bo macie na nią zasięg.
Określić zasięg. Określić zasięg.
W jakimś tam stopniu będziecie mu uprzykrzać życie, a to jest, to właśnie to się liczy aktualnie najbardziej.
I w sumie to można nakupić trochę drewna, bo jeszcze robią. Byśmy postawili sobie tutaj.
Za mało drewna, mój panie. Potrzeba drewna.
Jak zawsze w tej grze potrzeba drewna i drewna. Nie wiem, co mam mówić w tej serii, bo naprawdę ym, nie jest nie wiadomo jaka gra, żeby jeszcze ją też jakoś specjalnie opisywać. Ym, na pewno polecam, bo są, jest dosyć tania, a też można ją złapać na różnych przecenach i tak dalej. Mm. Mogę nawet wam w sumie trochę dźwięki zgłośnić, chociaż to będzie dosyć głośno później.
Na rozkaz.
No, widzicie, jest głośno, jak, jak zrobimy na trójkę. Prawdopodobnie może mnie to przegłuszać, ale to się jeszcze zweryfikuje.
Jesteśmy atakowani.
Dobra, mamy płatnerza, to jeszcze zróbmy kowala i w sumie będziemy zadowoleni.
Sir?
Widzicie? I tu w ten sposób obijacie go na bieżąco. Możecie sobie przyspieszyć grę, bo ja zazwyczaj gram na dziewięćdziesiąt, tylko na początku mam mm, czterdzieści, czy tam nawet dwadzieścia. Widzicie? I kusz, kusznicy na tych zbrojnych, no naprawdę wystarczy dziesięć, no max piętnastu kuszników tutaj i plus łucznicy początkowi i, i całkiem dobrze sobie wtedy radzicie.
Za mało drewna, mój panie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No. I tu wam robi zbrojnych, no znaczy robicie sobie zbrojnych troszkę i w pewnym momencie po prostu przyatakujecie, bo to widzicie, już macie przewagę tak naprawdę od początku.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Widzicie, zniszczyliście.
Ośmieliłeś się dokonać inwazji na moje ziemię? Drogo za to zapłacisz!
Nie jest to naprawdę wybitnie ciężka misja, poważnie.
Mangonela gotowa.
Byle cały czas napierniczała Mangonella w przeciwnika.
Określić coś.
Potrzeba nam broni, sir.
No i tak w ten sposób sobie zbieracie fundusze i broń. No, można by było pewnie to zrobić szybciej, ale ja to robię w ten sposób.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Nie lubię aż tak używać najemników, chociaż na tych początkowych misjach, gdzie to naprawdę nie jest aż tak jeszcze potrzebne.
Jesteśmy atakowani.
Aha, ty blokujesz tego, no okej, no to, to zbudujemy tutaj.
Mam nadzieję, że rezygnacja ze ściągania podatków to dopiero początek.
Czy wy jesteście poważni? To zbudujemy tak, żebyście się nie blokowali.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam broni, sir.
No i widzicie, już, już mamy tutaj yy, siedem zbrojnych w sumie. <clears throat> Następni nam się robią. I zaraz ruszymy na kalifa.
Gotowi do boju, sir.
Zobaczcie, wam tłumaczę, że macie atakować cały czas, a sam tego nie robię.
Określić zasięg. Określić zasięg.
Widzicie, nawet zbrojnego mu obiliśmy, to... No... Same plusy tak naprawdę.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
A chleb zawsze robię, bo chleb się najbardziej opłaca. Długo się na początku rozkręca gospodarka, ale później można naprawdę podnieść podatki i ten, i, i naprawdę wtedy dużą kasę można trzepać na tym chlebie, bo można go sprzedawać, jak i też po prostu zrobić tutaj dodatkowe reakcje i tutaj podatki na umiarkowane.
Nasze zapasy żywności stan skarbca bez zmian.
I naprawdę można nieźle podziałać.
Potrzeba nam broni, sir. Nasz skarb pustoszeje. Zapasy w naszym spichlerzu nasz skarb pustoszeje.
W sumie można już teraz tak zrobić. Hmm.
Jesteśmy gotowi! Żyję, aby ci służyć.
Co rozkażesz? Na pozycjach. Określić zasięg.
Zaczął się z powrotem jakby troszkę rozwijać, bo przestaliśmy atakować.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam broni, ser.
Wydaje mi się, że mi się wydaje, że tą ilość wojska, co tu mamy, to wystarczy nam.
Nie ma przejścia? Jesteśmy gotowi! Potrzeba nam broni, ser.
Zdecydowanie nam wystarczy.
Potrzeba nam broni, ser. Nie masz wystarczającej ilości towaru. Ależ ciężka ta zbroja.
<clears throat> Sprawdźmy, czy mam na dziewięćdziesiąt. Tak, mam. No i jak widzicie, trzydzieści trzy monety to swoje daje.
Nasze zapasy złota stale rosną. Lud czci twoją osobę.
Wiecie, bo
Jesteś najznamienitszym władcą.
jakbym zrobił więcej mieszkańców, no bo to nie jest nie wiadomo jak rozwinięte miast-, miasteczko, to by to wyglądało o wiele, o wiele lepiej. I to możecie mi naprawdę uwierzyć na słowo.
Wojownicy do Uwaga! Jesteśmy atakowani. Na rozkaz! Żyję, aby ci służyć. Co rozkaz?
Wiadomość od kalifa.
Trzymaj się z daleka od moich ziemi, wierny! Z daleka powiedziałem! Żyję, aby ci służyć.
To
Zbyt łatwe. To roz wojownicy do ataku! Ziemię. Pozdrawiamy cię!
Wiadomość od kalifa.
Co? Ośmieliłeś się dokonać inwazji na moje ziemię? Drogo za to zapłacisz! Naprzód! To zbyt łatwe.
Wiadomość od kalifa.
No i w sumie tak się kończy ta misja, może by było z nią zrobić o wiele szybciej, ale lubię tworzyć wojsko i troszkę rozwijać te miasteczko jednak.
Jesteśmy zwycięzcami.
Nie było to nie wiadomo jakie, ale przynajmniej troszkę można było się pobawić jakby w tą grę. No to by było chyba na tyle. W następnym odcinku będzie Kraina Pyłów, co będzie o wiele ciekawsze. Mamy dosyć sporo pieniędzy, fajny teren, bo tu masz kamień, tu masz żelazo, możesz ukraść swojemu sojusznikowi w sumie. Dużo trawy, więc też no drewna sporo.
No będzie jak się pobawić, bo ten, ten sojusznik jest dosyć fajny, mocny, będziesz mógł, no po prostu się mógł pobawić w to. To było chyba by na tyle, bo to w sumie już ma dwanaście i pół minuty, więc żegnam was i zapraszam do łapkowania tego mojego materiału, który nie jest yy, wysokich lotów, ale przynajmniej jest. Cześć, do później.